Słyszeliście? Zerwał transparent, dostał dobrą robotę. Chwała bohaterom.
Walka z dywersją ideologiczną jest obowiązkiem każdego członka ZBoWiD.
Są zbowidowcy, którzy walczą z młodzieżą w Warszawie.
Żeby czyjekolwiek kompetencje zawodowe oceniać. Nie ma pan kompetencji do tego.
Są też zbowidowcy, którzy walczą z młodzieżą w Krakowie. Ale kim w ogóle jest zbowidowiec? Po kolei. Zbowid, czyli Związek Bojowników o Wolność i Demokrację, to działająca za komuny organizacja zrzeszająca kombatantów, którzy walczyli z kontrrewolucjonistami, czyli tak naprawdę z każdym, kto miał inne zdanie niż nakazywała to jedynie słuszna linia partyjna. Zbowidowcy zasłynęli między innymi z pałowania strajkujących studentów w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku.
Siły te zasiały wśród studentów ziarna awanturniczej anarchii.
I choć to teoretycznie czasy słusznie minione, to zbowidowcy są wciąż wśród nas. W Krakowie takim bojownikiem przez wielkie B jest Maciej Żmuda, człowiek z pierwszej linii frontu, który kulom, a raczej transparentom się nie kłania. Przenieśmy się do Krakowa, do listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na hali Hutnika swoje płomienne przemówienie wygłaszał jeden z wicesekretarzy partii Rafał Trzaskowski. I wtem za jego plecami pojawili się kontrrewolucjoniści z transparentem o treści C P K w Polsce, nie w Berlinie. Ręka podniesiona na partię musi zostać odrąbana, pomyślał zapewne zawsze czujny towarzysz Żmuda i od razu ruszył w kierunku zakłócanego porządku. W duchu głębokiego przywiązania do ideałów jedności narodowej działacz terenowy Partii Obywatelskiej dokonał bohaterskiego czynu, doprowadziwszy do usunięcia kontrrewolucyjnego transparentu. Następnie przemówił do rozumu i odprowadził wzrokiem wichrzycieli porządku i z dumą patrzył, jak partia znów zatriumfowała.
Pierwsi w walce, pierwsi w odbudowie.
Zaprawiony w boju zbowidowiec otrzymał za swoje bohaterskie czyny piękne odznaczenie od partii. Takie, jakie może otrzymać tylko prawdziwy bojownik o wolność i demokrację. A mianowicie funkcję zastępcy Małopolskiego Wojewódzkiego Inspektora Inspekcji Handlowej. Właściwy człowiek na właściwym miejscu. Drżyjcie, nieuczciwi handlowcy, i nie wywieszajcie żadnych transparentów. W otrzymaniu tej dobrej fuchy zapewne nie przeszkodziło zdjęcie, a raczej zdjęcia z pierwszym sekretarzem Komitetu Wojewódzkiego Partii Aleksandrem Miszalskim, których pan Maciej ma więcej niż zasług dla partii. Towarzyszu Żmuda, zasłużona nagroda.